Zależy nam na tym, aby oszczędzić naszą dzielnicę.
Mhm.
Widzimy bardzo dobrze, że jest to możliwe do zachowania. Sprawdziliśmy to również w terenie. Okolice obok naszych domów na to pozwalają. Z racji tego, że z jednej strony jest bardzo duża część terenów kolejowych, jest to około
Mhm.
Tak.
80 metrów, która bez problemu zmieści cały pas tego jednego łącznika, a z drugiej strony to jest pas nieużytków
I działek,
I działy, tak.
i działek,
Mhm.
który wychodzi w tym samym, ominąłby całą zabudowę.
który ominąłby te zabudowania.
Mhm.
Zdajemy sobie sprawę, że wówczas, w momencie, kiedy ta zabudowa zostałaby poprowadzona w ten sposób, no nasze nieruchomości zostałyby i na pewno byłyby jeszcze bardziej atrakcyjne niż są w tej chwili.
My zostały.
Czyli nie są Państwo de facto przeciwko budowie obwodnicy,
Nie, nie,
Nie jest,
tylko
nie.
nie, nie.
proponujecie.
To jest,
Absolutnie nie.
Jesteśmy Kielczanami,
Jesteśmy za.
jesteśmy za tym, żeby było.
sami stoimy w korkach, wiemy, ile czasu potrzeba Kielczanom na przemieszczanie się z jednego
Tak.
Mhm.
miasta, z jednego miejsca na drugi. I broń Boże, nie jesteśmy za tym, żeby blokować, jednak bardzo prosimy o ponowne rozpatrzenie tego, bo wydaje nam się, że no nie zostało to przygotowane w sposób profesjonalny.
<laughs> Nie.
Jeżeli można zobaczyć, proszę zobaczyć, to są plany, na których jest jeszcze skocznia narciarska, która została zburzona kilka lat temu.
Mhm.
Dodatkowo nie ma chociażby takiego obiektu jak nowo powstała hala sportowa czy oczyszczalnia ścieków.
Przy ulicy już.
Tak.
Także wydaje nam się, że osoby, które tutaj to projektowały, troszkę się nie popisały.
WDK. Projektowały te plany, wzorowały się na starych mapach i starych projektach.
Tak.
Rozmawiając i poddając temat na zebraniu, jakie się odbyło w WDK,
W deku.
Tak.
niektórzy proponowali, żeby wzięli pod uwagę baseny i tak dalej, to nawet nie wiedzieli, co to jest, gdzie to jest, jak, czyli nie przeprowadzali wizji lokalnej.
Mhm.
Z tego wnioskujemy, że Dzień dobry.
Ale nie wiedzieli, że jednostka wojskowa już nie istnieje.
Mhm.
Mówią, że jest.